Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, właściwie do Pana Burmistrza Żurawicza była prośba, a sprawa dotyczy ostatniego zachowania, według mnie dalece niewłaściwego Pana zastępcy, bo wydaje mi się, że na zebraniach wiejskich to przedstawiciel urzędu, w jakim był zastępca, w tym miejscu był jako burmistrz, bo przecież jeżeli go deleguje szef, no to reprezentuje gminę, nie powinien wchodzić w jakieś relacje takie, które nie dotyczą meritum, a między innymi pouczanie kogoś, żeby sobie przetarł okulary, żeby może zobaczył coś, albo jakieś takie swarliwe, napastliwe wręcz atakowanie mieszkańców, którzy się czegoś domagają. Nie jest to na miejscu i proszę, panie przewodniczący, o to, żeby radni, którzy są też reprezentantami swoich mieszkańców, swoich wyborców, byli również traktowani z jakimś, ja rozumiem jakieś tam nutki ironii i tak dalej, ale wydaje mi się, że jakieś ułomności indywidualne, zdrowotne nie powinny być żadnym powodem do atakowania przez osobę piastującą funkcję publiczną.
Panie radny, szkoda, że już nie jest obecna pani sołtys Sulmina, bo powinniśmy po prostu na początku zebrania nawet wyjść, bo nie zostaliśmy nawet powitani przez panią sołtys i zostaliśmy tutaj po prostu posądzeni o kolesiostwo
Dziękuję.
I kumoterstwo.
i kumoterstwo. Po prostu powinniśmy od razu opuścić to zebranie.
Panie radny Kankowski.
Oczywiście nie zrobiliśmy tego, także myślę, że samą atmosferę to i troszkę pan radny podgrzewał i pani sołtys. Także myślę, że w tym punkcie tyle mogę powiedzieć.
Panie radny Kankowski, ja chciałem panu zwrócić uwagę, bo zwrócił pan tam fakt, że nie ma w zapisach nic o Skrzeszewie. Dlatego nie doczytał pan dokumentów do końca i pan cytował to, co było panu wygodne na tym zebraniu. To drugi raz proszę powiedzieć wszystko, tak jak jest napisane w dokumentach, które pan przed sobą posiadał. A jeżeli pan się czuje obrażony, no nie wiedziałem, że pan się tak od razu obraża, to ja pana przepraszam tutaj publicznie, jak nie, to możemy w Sulminie jeszcze raz zebranie i tam pana przeproszę. Nie wiem, że to jest aż taką ujmą dla pana. Dziękuję.
Dziękuję pani radna Ewa Bałon w sprawach różnych.
Tak, ja bym się chciała odnieść teraz do wypowiedzi pana Kankowskiego, bo tak wrażliwy był na przetarcie okularów, ale mówiąc o jakimś tam Placku czy Jacku radnym, ja jestem 12 lat radną i nie przypuszczam, żeby moje nazwisko było takie trudne, że pan nie mógł zapamiętać i publicznie stwierdzić, że to jakiś tam radny budował remizę Jacek czy Placek, nie wnikajmy. To wie pan co, to jest również dalece niestosowne, jeszcze bardziej niż te okulary. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Grzegorz.
Panie Przewodniczący, no, Ad rem, no bo muszę bardzo prosto, bardzo prosto.
No ale tak było. Panie radny, tak było, ale proszę bardzo.
Pan jest adwokatem? Pan przewodniczący jest adwokatem, widzę. Po pierwsze, nie chciałbym, nie, ja wiem, że pan jest świadkiem, ale niestety stronniczym.
Świadkiem tego spotkania.
Panie burmistrzu, nie życzę sobie, żeby pan mi zwracał uwagę, to w szkole może nauczyciel albo, nie wiem, komuś, kto jest podległym. Ja oświadczam, że nie jestem pana podległym póki co. Mam nadzieję, tak to zostało potraktowane przeze
Ja tak pana nie traktowałem.
Czy jakieś pytanie w sprawach różnych?
mnie. Pani radna, ja nie miałem na myśli tylko i wyłącznie Sulmina. Mówiłem, że to bo zostało to bardzo źle zrozumiane.
Rozmawialiśmy o remizie, tak? W Sulminie.
Jeżeli tak, ja mówiłem na przykład tutaj ta remiza, nieważne było, czy był ten, czy tamten, jeżeli to dotknęło, to przepraszam, ale nie było moim żadną intencją. Oczywiście pani radna Ewa Bałąd była radną.
Dobrze, wszyscy się na końcu przeproszą.
Ja tylko mówiłem, nie chciałem wymieniać nazwiska jakiegoś hipotetycznie, a więc jeżeli był radny z opozycji, jakby patrzeć dzisiejszymi kryteriami, to by nie dostał nic.
Jest bardzo, bardzo.